Dziś nadszedł dzień niechcianego remontu, bardzo niechcianego, czyli demontażu kabiny prysznicowej w łazience i brodzika. Powód tego jest taki, że najprawdopodobniej z powodu nieszczelności brodzika, bo został źle zrobiony, mamy przeciek, mamy zaciek, mamy zalanie piwnicy. Rzecz opisałem w poprzednim filmie, w którym naprawiłem po partyzancku odpływ. No jednak po kilku miesiącach rzecz się odezwała znowu i trzeba jednak zrobić odkrywkę po to, żeby naprawić to docelowo, a także wysuszyć strop pod brodzikiem, ponieważ pojawił się w pokoju obok, w tym właśnie za tą ścianą, pojawił się grzyb. Też opowiedziałem o tym w innym filmie. Więc do dzieła. Proces demontażu kabiny trwa. Na razie osiągamy pewne sukcesy, aczkolwiek wygląda na to, że projektant przewidział montaż, ale demontażu nie niszczącego no chyba nie przewidział. Albo dla super cierpliwych ludzi. Ściany zdjęte. Został nam do zdjęcia brodzik. Już mamy kilka spostrzeżeń, że to z pewnością nie jest zasadnicza sprawa, ale tutaj odkryliśmy, że była woda w tych jakby prowadnicach. Tutaj też jest trochę dyskusyjne miejsce. Tam pod szafką też się gromadzi wilgoć. Ale to z boku. No, wygląda na to, że było dosyć poważnie to przysilikonowane do podłoża, bo tu nie ma żadnego łączenia, tylko po prostu się klei za pomocą silikonu te ściany. Natomiast no, najciekawsze, co nas spotka, to będzie pod tym brodzikiem. Póki co no, są jakieś nieszczelności, ale nie widać, żeby to było główną przyczyną. Być może tu, w tym miejscu coś takiego jest, ale to też nie wygląda to tak spektakularnie, żeby miało spowodować takie zacieki. No to nic, działamy.
Następny etap demontażu. Widać tutaj wywinąłem tą uszczelkę, jak się tylko dało, ale ona z powodu złego montażu, przypomnę, te wargi były podwinięte w taki sposób, taki dosyć przypadkowy, pod powierzchnię brodzika i dociśnięte śrubami tutaj. Nie było to dobrze zrobione, no ja to wywinąłem, ale ta uszczelka jest w kilku miejscach nieciągła, są przetarcia. Tutaj, o proszę, powstała jeszcze taka dodatkowa uszczelka silikonowa, którą tam w ten sposób ratowałem sytuację. No, widać, to jest trochę silikonu wrzuciłem, żeby to uporatować. No i w środku też jest no, moja inicjatywa, nazwijmy, ale to zaraz pokażemy. Odkrywka dokonana, kabina prysznicowa zdemontowana całkowicie i zdjęty brodzik. No jak to jest zrobione wszystko, no to na razie bez komentarza może. O tak to jest, tak to było zrobione. Fachowość tego montażu mogą ocenić fachowcy, którzy się tym zajmują, albo ludzie, którzy mają cokolwiek pojęcie o takich rzeczach. Albo po prostu ludzie myślący logicznie i rozsądnie, bo to tak wygląda wszystko. O. Czyli tak podsumowując, tu jest no, zdegradowany materiał, pod nim jest wilgoć też. No, tu jest mokro. Ciap, ciap, ciap. Niestety, ale są płytki. Tu przy ścianie, no to jest ten rancik, to jest dramat. Widać ściana zdegradowana długotrwałą wilgocią. Tu są pustaki chyba, czy cegły, chyba pustaki. No i tu nie jest też niczym zabezpieczone. Tak jakby po to, żeby woda miała tam łatwiej penetrować. I za tą ścianą jest właśnie pokój, ten, w którym rosły grzyby. Więc no, ta wilgoć jak najbardziej miała skąd przybywać. Zwłaszcza, że ta ściana, to ona nie jest niczym podparta, ona jest po prostu na stropie. To jest taka działowa ściana. No to tak wygląda. O. Tak.
Tutaj jest, nie wiem co to jest, to jest chyba jakiś narośl taka, kożuch taki, to nie jest żadne uszczelnienie, żadna izolacja. A tu to samo, też jest to wilgotne wszystko. A to mocowanie, znaczy mocowanie, podparcie. Podparcie brodzika jest też mokre. No i tu też te płytki, no, niedorobione do końca na szczelnie, tylko no właśnie tak. No i niestety. No i dodatkowo kiepskie uszczelnienie tego brodzika spowodowało no to, co spowodowało, czyli mamy gigantyczne problemy. Zaciek w piwnicy, no a nade wszystko wilgoć pokoju. I teraz przejdźmy do tego kącika, gdzie jest odpływ. No tu też nie jest sucho. Zostawiono tutaj, powiedzmy, obniżono poziom, podejrzewam, żeby skorzystać z różnicy poziomów i w ten sposób odprowadzić to wszystko. No to jest tak. O, coś takiego tam jest. Ja tu próbowałem jakoś ratować, bo tam widać taki lepiszcz jakiś biały o, z boku. Ja od góry to uszczelniłem, bo no, było taka rurka postrzępiona, włożona i to od złej strony, także na pewno między nią się lało tu, o no i się lało, bo tu jest mokro. Pod tym całym syfonem jest mokro. I to bardzo mokro, także to jest taki, no tak jakby, nie wiem, dzieci się bawiły w piasku. Też tak jeszcze w trakcie demontażu, gdzie był na wierzchu, gdzie był jeszcze na posadzce brodzik, no było widać, że tutaj podcieka, no i podcieka, ale to nie jest główna przyczyna problemów naszych. No jest, to też jest mokre. No wszystko tu jest po prostu mokre. Także no, dwa problemy tutaj na szybko można określić. Jeden z nich to jest ten odpływ. Czy się da go zrobić lepiej? No tak patrzę, że tu akurat z boku w tym momencie nie jest wilgotno. Tutaj też. No niemniej ta wilgoć skądś tu się bierze. Coś jest jej źródłem. No prawdopodobnie trzeba się będzie zająć tym odpływem, to po pierwsze. Po drugie tutaj nadbudować płytki, zrobić to bardzo szczelnie.
No i próbować uratować ten brodzik albo włożyć inny. To się jeszcze na tym zastanowimy. W każdym razie póki co najważniejsze jest suszenie tego wszystkiego, także czeka nas kilka dni porządnego wietrzenia i porządnego grzania. Myślę, że kaloryfery jedno, ale może wspomożemy to jakimś nagrzewaczem elektrycznym, suszarką jakąś, może tak zwaną farelką. W każdym razie no widać, że no nie jest tutaj naprawdę optymistycznie. Ale powiem tak, że nie było nas troszkę w domu. Przez 2 dni nie kąpaliśmy się. Natomiast ktoś nam tutaj podsuszał trochę ścianę w tym pokoju obok i już nie czuć tej wilgoci, o której wspomniałem w poprzednich filmach. Także no, optymizm umiarkowany jest. Na pewno przyczynę problemów w pokoju, czyli z tą wilgocią, z grzybem, przyczynę zacieku w piwnicy mamy namierzoną. Tylko teraz trzeba się zająć usuwaniem najpierw skutków, czyli suszeniem, a później przyczyny, czyli dobudowaniem tutaj ścianki, uszczelnieniem, zrobieniem porządnie tego odpływu. Myślę, że za jakiś czas, jak to troszeczkę podeschnie, odważymy się zdemontować tutaj to wszystko. Tyle, że to niestety jest pod płytkami. Czy tam coś się też nie dzieje, bo tam też mi się nie podoba ten... Tutaj to jest tak włożone. Nie wiem, czy tam jest uszczelka. Tam powinna być taka uszczelka wargowa. Ale znając technologię tutejszych wykonawców, może jej nie być. Także to trzeba jeszcze dokładnie obejrzeć, czy nie ma tam innego problemu. Póki co suszenie. No i będziemy działać dalej. Odkrywka dokonana. Walczymy dalej z dziadostwem, które zastaliśmy w tym domu. Nie powstrzymaliśmy się przed zdjęciem syfonu. Jak to syfon, to syfon. Taki syfon typowy. Ale ciekawy jest ten odpływ. O, tak to było zrobione. No jakoś tak wciśnięte. No tak. Jakieś takie kolanko. Uszczelka jakaś chyba jest tutaj. Czy ona działa, to nie wiem. W każdym razie tu jest bardzo mokro. Tu jest też mokro. Wilgotno jest, no. I z szamba tutaj czuć odpływ, że tak powiem, cały. No ale to tak wygląda. Też jest tutaj mokro w tym miejscu.
Podtarliśmy to troszkę, wciągnęliśmy tą wodę, co była na zewnątrz. To jest takie mokre, no tutaj parę placków po prostu odpadło przez wilgoć. Także nie było tutaj takiego miejsca, gdzie mogłaby wilgoć z tego brodzika uchodzić. Wszystko było zasilikonowane z każdej strony szczelnie. Akurat tu było szczelnie. Zastanawialiśmy się tutaj, kto wpadł na taki szatański pomysł, żeby podciąć te płytki, bo widać, że one są tu specjalnie podcięte. Że to nie jest tak, że trzeba było je nadstawiać, tylko trzeba było je wręcz przeciwnie podcinać. Po to, żeby sobie problemy robić? No nie wiem, moja logika by to była zupełnie inna wykonywania tej pracy. W pokoju, w którym był grzyb, widać jeszcze zniszczoną ścianę. Przygotowuję się do odgrzybiania. Zdjąłem rancik dekoracyjny i odkurzyłem porządnie szczelinką taką, szczelinówką, szczelinę, w której on właśnie rósł, ów grzyb. I teraz tak, teraz zabiorę się za odgrzybianie takim środkiem pleśniobójczym. Używaliśmy go już w tym pokoju, w tamtym problematycznym narożniku. Myślę, że to jest środek, no, jeden z najlepszych, na pewno najmocniejszych. No, jego wadą jest to, że nie można wejść od razu do pokoju po jego użyciu, ponieważ to jest środek na bazie chloru, bardzo nieprzyjemny w użyciu. Trzeba zabezpieczyć trochę sobie dłonie, może nawet twarz maseczką. Pogoda nie jest taka super do wietrzenia, ale no trzeba to będzie zrobić właśnie teraz. Grzać równocześnie i wietrzyć mocno pokój. Zabieram się.